Hej siemeczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam dzisiaj w sklepie 23 lutego 2024 roku. No i co, Lady Gaga nadal w sklepie, powrócił pakiet Airforia za 1800, powrócił też zestaw FNCS-owy z tego sezonu i powróciły skiny i itemy FNCS-owe z sezonu czwartego rozdziału czwartego. Wojownicze żółwie ninja nadal w sklepie, ale tym razem z nową emotką maleńki żółwiowóz za 500. Tak się tutaj prezentuje. Brzoza i Kavel to samo. Wukong i strażniczka Lin nadal w sklepie. Te skiny i emotki to samo. Pakiet Galaxia 4000. Mi tyle pokazuje, bo mam cały pakiet, a normalnie ten pakiet, jeśli nie macie żadnego itema, kosztuje 2800. Zwiadowczyni Galaxia 2000. Gwiezdne Uderzenie za 1200. Celestia za 800. Nocny Strzelec za 1500. Huk Gromu za 1200. Komando Disco za 1500. Disco Kulec za 1500. Jutrzenka za 1500. Zestaw rozpraszacza nadal w sklepie. Bestialska gama to samo. Starożytny bas artefakt nadal w sklepie. Ścieżki jamowe to samo. Diestro nadal w sklepie. Cyclone to samo. Wzmocnienie Xenosplash nadal w sklepie. Koła lustrum X10 to samo. Pakiet zadań międzygwiezdnej anteny nadal w sklepie. Powróciły ikony, czyli Loserfruit, Lazarbeam, Ninja i Flakes Power. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, sub dzwonem, łapka w górę, kod GGLeon w sklepie, a się z wami żegnam, siemneczko.